This is your bad trip, your bad trip. This is your chill.
W Starochorzowskim Domu Kultury już jak w ubiegłym roku ruszamy w wakacje z projektem Ogrodowa Strefa Kultury. Czeka nas mnóstwo atrakcji, różne style muzyczne i gdzieś próbujemy zachęcić ludzi do tego, żeby gdzieś każdy poszukał czegoś dla siebie, od stylów muzycznych, muzyki klasycznej, po muzykę funkową, po tak jak dzisiaj wielkie wydarzenie elektropopowe, będzie też coś etnicznego, coś alternatywnego, będą głosowe rzeczy, instrumentalne, także myślę, że każdy może coś znaleźć dla siebie i trochę o to nam chodziło w projekcie, żeby jakby jak najbardziej zaciekawić ludzi i jak najbardziej wyjść do wszystkich ze swoimi propozycjami. Dzisiaj na początek Marzetz i Sunshine Drinkers, a po nim Gwiazda Wieczoru Franky z najnowszą płytą Lubię Cię.
Zagraliśmy taką mieszankę elektro-popowo-house'ową, pełną energii. No i tutaj jakby Michał miał bardzo duży udział, bo on to wszystko tworzył, on to wszystko spinał, dopinał, lupy przygotowywał, więc tak naprawdę 4 osoby mu jeszcze były potrzebne, a ogarnął to sam.
Generalnie wcześniej grałem muzykę funkową, tam troszkę jazzu, bluesa i tak dalej, czy nawet rockową, a chciałem po prostu poznać te nurty muzyki elektronicznej i tak zacząłem tworzyć, właśnie zacząłem od muzyki house'owej, potem te kolejne nurty, zupełnie odmienne jakby, ale nadal w tym nurcie głównym elektroniki.
Strasznie się potrafi, żyłeś, mówisz albo
Dzisiaj usłyszymy mój materiał z debiutanckiego albumu #LubieCię. To muzyka pop elektroniczna. Są to autorskie utwory, które pisałem razem z moim współproducentem Danielem Cebulą Oryniczem i jest to taki pierwszy prawdziwie solowy, taki mój materiał, tak więc bardzo się cieszę na to spotkanie dzisiaj z publicznością. Znam mieszkańców Chorzowa, wiem, że darzymy siebie ogromną sympatią, więc myślę, że będzie naprawdę super wieczór.